Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zasad i trybów przeprowadzania konsultacji z mieszkańcami gminy Trzebnica. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo wraz z zawiadomieniem. Proszę o uzasadnienie projektu uchwały.
Tak, Szanowni Państwo, poprzednia uchwała nie została przez Państwa podjęta. Na komisji była ostra dyskusja, wymieniliście Państwo zdania, nie zgadzaliście się ze szczegółami, które znajdowały się w poprzedniej uchwale. W związku z powyższym, idąc Państwu naprzeciw, zostały tutaj uwzględnione Wasze uwagi, które były składane podczas, czy wypowiadane podczas komisji. I ta uchwała w tej chwili jest dostosowana do Państwa potrzeb, czyli większości Rady. W związku z powyższym bardzo proszę, zachowajcie się teraz Państwo honorowo i zagłosujcie za tym, za czym sami chcieliście zagłosować. Dziękuję. Myślę, że uzasadnienie każdy czytał i te uwagi zostały naniesione do projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś głosy w dyskusji? Proszę bardzo, radny Kuźma.
Panie Przewodniczący, ja wrócę do tej opinii radcy prawnego. Czy ta opinia została sporządzona z uzasadnieniem, czy została dostarczona radnym?
Ale to jest opinia dla przewodniczącego Rady.
Ale to powinniśmy ją poznać.
Ale chcielibyśmy się z nią zapoznać, zobaczyć.
Szanowni Państwo, Państwa obowiązkiem
Ale to jest tajemnica jakaś?
jest sporządzać projekty uchwały zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. Jeżeli dysponuję opinią radcy prawnego mówiącą o tym, że projekt uchwały, danej uchwały jest niezgodny z obowiązującymi przepisami prawa, podejmuję taką decyzję w głosowaniu, jaką podejmuję. I taką decyzję również...
Ale chcielibyśmy się zapoznać, panie przewodniczący.
Ale ja Państwu odczytam zaraz tą opinię prawną, no nie ma problemu.
To jest tajne?
No to proszę, no to czekamy.
Ale to jest opinia prawna nie zawierająca uzasadnienia, to jest opinia prawna na temat projektu uchwały. Czy jeszcze jakieś głosy w dyskusji?
Ale którego?
Przedstawiam Państwu opinię radcy prawnego na temat projektu uchwały. Zgodnie z opinią radcy prawnego ten projekt uchwały, który procedowaliśmy, i uprzedzę Państwa również w tym przypadku, i ten projekt, który będziemy za chwilę procedowali, posiada wady prawne uniemożliwiające wprowadzenie go do obiegu prawnego. Państwo zagłosujecie oczywiście zgodnie z Państwa przekonaniem za bądź lub przeciw.
No i tyle. To jest Państwa prawo i to jest Państwa obowiązek jako...
Proszę przeczytać te wady prawne, tak?
Proszę przeczytać.
Nie, ja Państwu mogę przeczytać opinię radcy prawnego, którą...
Proszę przeczytać.
Nie no, chcemy usłyszeć te wady prawne, które Państwo...
Dobrze, Szanowni Państwo, powiedziałem już swoje stanowisko. Czy mają Państwo jeszcze jakieś
Ale to jest jakieś tajne?
Ale czy to jest tajemnica państwowa?
głosy?
Czy pan jest
Przepraszam bardzo.
Tajne przez
Chcemy
zobowiązany do tajemnicy
południe.
wiedzieć, procedujemy nad ważną
państwowej?
Ale myślę, że autorzy powinni wiedzieć, co tworzą, jakie projekty, jakie uchwały.
uchwałą. To jest ucieczka, panie burmistrzu, od tego, co...
Ale opinia jest jednozdaniowa, to po co mamy słyszeć, że jest niezgodna ze stanem
Jestem przewodniczącym Rady, nie burmistrzem.
Przepraszam, panie przewodniczący.
prawnym? Tak?
Dziękuję bardzo.
Opinia to jest jedno zdanie cały czas?
Tak, opinia to jest jedno zdanie cały czas.
A uzasadnienie jest, panie przewodniczący?
Dramat. Dramat.
Nie ma potrzeby uzasadnienia do opinii prawnej.
Czyli pana opinia jest bezwartościowa.
A czy można zaprosić pana radcę prawnego?
Dziękuję bardzo.
Ale jest naruszony ten a ten artykuł, ten i ten przepis, który jest w kolizji z polskim prawem, tak?
Czy jeszcze jakiś głos? Ja Państwu odczytam opinię prawną za chwilkę.
No ale lepiej by było, panie przewodniczący, przed.
Czekamy.
No to właśnie Państwu chcę przeczytać przed procedowaniem.
Poprosimy.
Przed głosowaniem chcę Państwu odczytać tęże opinię prawną. Ona nie jest jakoś strasznie rozwinięta, zawiera jedno zdanie, w związku z tym
To, panie przewodniczący, dotarła do mnie, ale tutaj koncentruje się opinię prawną, tak?
ja podjąłem opinię prawną, która wskazuje na uchybienia prawne odnośnie tejże uchwały. I ja zgodnie z własnym sumieniem i ze swoim obowiązkiem jako radnego będę głosował przeciwko tej uchwale. W związku z tym, że zawiera ona...
Ale ja nie kwestionuję pana woli, oczywiście.
No, a ja też pańskiej woli nie kwestionuję.
To jest, tak. Tylko chodzi mi o procedowanie, tak?
Proszę bardzo, pan burmistrz.
Znaczy ja nie rozumiem tu radnego Kuźmy. No bo my procedujemy tą uchwałę, panie radny Kuźma. I teraz ma pan możliwość się wypowiedzieć na temat tej uchwały i zagłosowania. Przepis mówi wyraźnie, uchwała ma być poddana pod obrady Rady. To każda uchwała, która wynika z projektu tutaj klubu radnych opozycyjnych, została zgłoszona, głosujemy nad tą uchwałą. Nie może pan się domagać, czy opinia radcy prawnego, że radca prawny ma w swojej opinii powiedzieć, że ta uchwała zawiera jakiś... Jest opinia, że jest niezgodna z prawem według radcy prawnego i tyle w tym temacie. Teraz pan nie głosuje. Nie może pan się domagać, czy opinia radcy prawnego, że radca prawny ma w swojej opinii powiedzieć, że ta uchwała zawiera jakiś... Jest opinia, że jest niezgodna z prawem według radcy prawnego i tyle w tym temacie. Teraz pan nie głosuje.
Moglibyśmy również bez posiadania opinii prawnej zagłosować za, przeciw lub się wstrzymać. W związku z tym ta opinia prawna jest tylko wzmocnieniem dla decyzji podejmowanych przez Państwa radnych.
Dla Państwa wiedzy radca prawny wydał opinię, która mówi o tym, że ten projekt uchwały zawiera wady prawne i Państwo możecie zagłosować za, przeciw bądź się wstrzymać. I tylko tyle w temacie.
A może pan odczytać?
Ja wnioskuję o niepodejmowanie tej uchwały w związku z wadami prawnymi. Przechodzimy do głosowania.
Po co nam konsultacje z mieszkańcami?
Proszę wymienić te wady, panie przewodniczący.
Tak zadecydujcie. Bądźcie honorowi.
Chodzi o konsultacje społeczne.
Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie zasad i trybów przeprowadzenia konsultacji z mieszkańcami gminy Trzebnica? Proszę o dokonanie wyboru.
Byliście za, a nawet przeciw, a teraz jesteście przeciw, tak?
Oczywiście. Nie można mówić wy.
Pomimo tego, że zostały wprowadzone te poprawki,
Były złe.
o które zabiegaliście.
Dziękuję bardzo. Uchwała nie została podjęta. Kolejnym punktem porządku.